Jeśli tu jesteś, to nie przypadek. Jest coś w powietrzu. Miękka, niemal dostrzegalna, ale rzeczywista obecność. Anioły stróże poprowadziły twoje kroki do tej wiadomości. Wszechświat wie, co twoje serce potrzebuje usłyszeć dzisiaj. Weź głęboki oddech. Poczuj energię uspokajającą w tobie. Nic nie jest przypadkowe. Wszystko to znak. Może ta wiadomość przyniesie zrozumienie, na które czekałeś od dawna. Bóg przygotował ten moment, aby dotrzeć do ciebie w milczeniu. Zanim pójdziemy dalej, powiedz mi, skąd teraz towarzyszysz? Jest ktoś, kto teraz o tobie myśli. Być może jest cicho, może próbuje ukryć ciężar, który nosi na sercu, ale coś w niej pulsuje twoim imieniem jak echo. Myśli tej osoby podróżują do ciebie, nawet jeśli ona walczy z tym. I w tej chwili wszechświat pochyla się uważny, obserwując niewidzialne nici, które wciąż łączą dwa serca, które się nie zapomniały. Ta osoba próbuje podążać dalej przez życie, budować rozproszenia, udawać, że wszystko pozostało w przeszłości. Ale są chwile, gdy jej serce słabnie. Kiedy dzień się kończy, a noc nadchodzi, cisza staje się zwierciadłem i wszystko, co było stłumione, zaczyna krzyczeć. To w tej chwili imię, które próbuje zapomnieć, wraca z siłą. Nawet jeśli nie umie tego wytłumaczyć, czuje twoją obecność jak zapach, który wiatr przynosi z powrotem. Jest zamknięte okno w tej historii, ale przez szpary wciąż wpada światło. Czujesz to też, prawda? Jakby coś wciąż żyło, nawet w milczeniu. Ta osoba czuje to samo. Stara się udawać obojętność, ale serce nie umie kłamać. Anioły stróże mówią, że w tej duszy panuje zamęt. To mieszanka żalu, tęsknoty i strachu. Odwiedza stare rozmowy, wiadomości, które zostały schowane, zdjęcia, których nigdy nie miała odwagi usunąć. Czasami zaczyna pisać coś, wiadomość, wyznanie i to kasuje. Nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że nie wie, czy to odpowiedni moment. Bo boi się tego, co usłyszy. Boi się milczenia jako odpowiedzi. Bóg również obserwuje wszystko w milczeniu. Rozumie czas każdego serca. Są rzeczy, które muszą dojrzeć, zanim znowu zakwitną. A ta osoba, mimo zamieszania, czuje, że coś w niej prosi o pojednanie. Nie tylko z tobą, ale z samą sobą. Bo kiedy serce skrywa to, czego nie powiedziało, staje się polem pełnym echa. Może ty również to czujesz. Obecność tej osoby w małych znakach. Nagle myśl, sen, piosenka, która gra w odpowiednim momencie. Nic z tego nie jest przypadkiem. Wszechświat mówi subtelnymi kodami, a kto słucha sercem, rozumie. Te znaki są jak świetliste nici, przypominające, że więź nadal istnieje. Są chwile, gdy próbujesz oddalić wspomnienie, ale ono wraca, jak morze, które upiera się, by dotknąć piasku, nawet wiedząc, że się cofnąć. Tak też czucie tej osoby.
Przychodzi i odchodzi, ale nigdy całkowicie nie znika. Czasem w ciągu dnia ta osoba ma ochotę cię poszukać. Bierze telefon, otwiera rozmowę, zaczyna pisać. Ale strach ściska jej pierś. Zadaje sobie pytanie, a jeśli nie jestem już mile widziana? A jeśli czas już zatarł to, co istniało? Więc usuwa wszystko i udaje, że nic się nie stało. Ale to, co czuje serce, żaden przycisk kasowania nie może wyeliminować. Jest niewidzialna siła próbująca ponownie zbliżyć dwa ścieżki, które los oddzielił na chwilę. A ty, nie zdając sobie sprawy, również wysyłasz energię z powrotem. Każde wspomnienie, każda myśl przed snem to forma cichej modlitwy. Anioły stróże zbierają te modlitwy i przekształcają je w możliwości, w znaki, w subtelne nowe początki. Czy zauważyłeś, że kiedy intensywnie myślisz o kimś, coś się wydarza? Może wiadomość, zbieg okoliczności, imię pojawiające się znikąd. To wszechświat odpowiadający na wibracje twojego serca. A teraz ta osoba również to czuje. Jest coś, co nie daje spokoju, tęsknota, która się nie wygasa, wspomnienie, które nie blednie. Ona jest niespokojna. Noce są długie, sen nie przychodzi łatwo. Jest coś, co musi powiedzieć, ale nie wie, od czego zacząć. Bo jest duma, strach, niepewność. Ale jest też miłość. A miłość jest uparta. Nie godzi się na zapomnienie. Ta osoba pamięta o prostych chwilach. Dźwięk twojego głosu, sposób, w jaki się śmiałeś, rozmowy, które wydawały się wieczne. To te wspomnienia powracają teraz z intensywnością. Bóg porusza sercami, wydobywając na powierzchnię to, co było uśpione. Nic się nie zgubi, gdy jest prawdziwe, tylko się przekształca, aż znowu może zakwitnąć. Jest wiadomość napisana i skasowana. Właściwie wiele. Impuls, by mówić, po którym następuje cisza. Ale każda próba ujawnia coś. Serce wciąż pragnie kontaktu. Anioły mówią, że ta osoba myśli, czy nadal jest dla mnie miejsce? I może to pytanie echo w tobie także. Czy jeszcze jest czas? Czy wszechświat wciąż zarezerwował drugą szansę? Weź głęboki oddech i poczuj. Energia między wami wciąż pulsuje. Może być cicha, ale jest żywa. Są więzy, których czas nie przerywa, tylko luzuje, abyśmy mogli nauczyć się wartości ponownego spotkania. Ta osoba uczy się tego teraz. Uczy się, że nie każda odległość to zapomnienie, a nie każda cisza to brak zainteresowania. Czy czujesz, że coś się zmienia w powietrzu, gdy o niej myślisz? Inny spokój, lekki dreszcz, wspomnienie, które zapala się nagle, to są znaki. Bóg mówi między wierszami, wszechświat szepta w przypadkach. Nic nie jest stracone. To, co jest prawdziwe, zawsze znajdzie drogę powrotu. I może tej nocy ta osoba w końcu zdecyduje się wysłać wiadomość, którą tak wiele razy zaczynała i kasowała.
Bo jej serce ma dość walki z tym, co czuje. A gdy dusza się męczy, poddaje się prawdzie. A prawda jest taka, że więź między wami wciąż wibruje na tym samym tonie. Anioły stróże mówią: przygotuj serce. Są słowa, które nadejdą, nawet jeśli wciąż są w milczeniu. Coś jest poruszane w kulisach niewidzialnego. A kiedy Bóg decyduje działać, żadna odległość nie jest zbyt wielka. Ta osoba odczuwa brak pokoju, a część tego pokoju jest w tobie. Dlatego jej myśli wracają, dlatego wiadomości pisane i usuwane wciąż się pojawiają. To dusza próbuje ponownie nawiązać kontakt, a wszechświat otwiera nowy czas. Czas zrozumienia, przebaczenia, szczerości. Ale najpierw serce musi przejść przez konflikt, który nadchodzi. Wisi między wami ciężar, gęste, niemal namacalne milczenie. To nie tylko brak słów, to pole pełne niezadanych pytań. Ta osoba czuje, ale nie wie, jak się zbliżyć. A ty czujesz, ale nie rozumiesz, dlaczego odległość wciąż się utrzymuje. Milczenie jest lustrem. Pokazuje to, co strach próbuje ukryć. I to strach teraz dominuje. Strach przed odrzuceniem, strach przed niezrozumieniem, strach przed wydaniem się wrażliwym. Ale prawdziwa miłość zawsze rodzi się na gruncie wrażliwości. Ta osoba nosi niepewność jak ciężki kamień na piersi. Chce odejść, ale boi się powrotu. Chce mówić, ale duma wciąż dyktuje ton. Są noce, kiedy patrzy na telefon, czekając na twój znak, słowo, gest. A gdy to nie przychodzi, udaje, że to jej nie obchodzi. Ale obchodzi. Obchodzi bardziej, niż przyznaje. Anioły stróże mówią, że ta wewnętrzna walka już ją męczy. Ta osoba czuje, że coś musi się zmienić, że nie da się dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Ale są cienie, które wciąż ją otaczają. Wspomnienia tego, co poszło nie tak, niezagojone rany, niespełnione obietnice. Obwinia siebie i próbuje również obwiniać ciebie, bo łatwiej jest przenieść ból, niż spojrzeć mu w twarz. Ale Bóg nie działa w sferze win. Działa w sferze uzdrowienia. Aby uzdrowić, czasami trzeba przeżyć to na nowo. Ta osoba jest prowadzona do tego, aby odwiedzić to, co się wydarzyło. Nie po to, by znów cierpieć, ale by zrozumieć. Bo prawdziwa miłość nigdy nie znika. Ona dojrzewa, a dojrzewanie boli. Czy czujesz ciężar tej ciszy? Jakby każdy dzień, który mija bez znaku, był supełkiem na piersi? To czekanie nie jest puste. Ono przygotowuje coś. Wszechświat nie marnuje przerw. Są one interwałem między końcem a nowym początkiem. W tej osobie jest chaos. Zastanawia się, czy jeszcze jest szansa, czy czujesz to samo, czy warto ryzykować. I ta wątpliwość ją paraliżuje. Bo gdy serce chce iść naprzód, a strach ciągnie wstecz, dusza pozostaje nieruchoma. Ale jest tu coś ważnego. Bóg pozwala na ciszę jako formę objawienia, bo w ciszy opadają maski.
To wtedy, gdy hałas myśli cichnie, serce zaczyna mówić, a serce tej osoby zaczyna mówić coraz głośniej. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś się oddala z powodu strachu, a nie braku miłości? To dokładnie ta energia unosi się między wami teraz. To nie jest obojętność, to ochrona. Ta osoba wierzy, że oszczędza ciebie, podczas gdy tak naprawdę oddala się od samej siebie. Ale miłość, nawet stłumiona, wciąż wibruje. Anioły pokazują obraz. Dwie świeczki zapalone, oddalone, ale emitujące ten sam płomień. Nawet oddzielone, oświetlają tę samą przestrzeń. Takimi właśnie jesteście. Każdy w swoim kącie, ale połączeni tym samym światłem. Są dni, w których ta osoba stara się zagłuszyć to, co czuje. Szukając rozproszeń, zajmuje się czymś innym, udaje, że jest okej. Ale w nocy cisza przychodzi, by upomnieć się o to, co zostało odrzucone. I ona znowu myśli, a co jeśli byłabym bardziej szczera? A co jeśli wciąż jest czas? Te „a co jeśli” są nasionami, które wszechświat sadzi, aby stworzyć ruch. Bo to, co jest przeznaczone, nie akceptuje stagnacji. Prędzej czy później coś się wydarzy. Sen, wiadomość, niespodziewane spotkanie. I wszystko zaczyna się od nowa, od prostego znaku. Bóg przygotowuje ten znak. Może przyjdzie w formie odwagi, może w formie przypadkowości, może jako delikatne pchnięcie losu, ale przyjdzie. I gdy to nastąpi, ta osoba nie będzie w stanie tego zignorować. Potrzeba mówienia będzie większa od strachu. Czy czujesz, że coś się zbliża? To niepokojące uczucie, które pojawia się bez wyraźnego powodu, to dusza przygotowująca się na nowy rozdział. Anioły stróże poruszają energię pojednania, nie tylko między ludźmi, ale i między sercami, które muszą sobie wybaczyć. Cień tego oddalenia ma wkrótce się rozwiać, ale najpierw każdy musi spojrzeć w głąb siebie, bo miłość to nie ucieczka, to oddanie. A ta osoba jest wzywana, aby oddać się prawdzie. Konflikt jest preludium do uzdrowienia. A teraz wszechświat przygotowuje scenę, aby spotkanie odbyło się w odpowiedni sposób. Nie w pośpiechu, nie w niepokoju, ale w świadomości tego, co naprawdę się liczy. Anioły mówią: czekaj, cisza ma wkrótce przemówić. A kiedy przemówi, będzie to za pomocą szczerych słów, być może napisanych o północy, między bezsennością a tęsknotą. Te wiadomości napisane i skasowane w końcu znajdą drogę do wysłania. A kiedy to się stanie, poczujesz, może serce przyspieszy, może dreszcz przejdzie przez ciało. Bo dusza rozpoznaje, kiedy coś obiecanego przez los ma się wydarzyć. Wszechświat zaczął się poruszać. Delikatnie, jak wiatr przed deszczem. Coś jest przygotowywane, Nie na zewnątrz, ale w sercach. Anioły stróże szepczą, czas oczekiwania przekształca się w objawienie. Ta osoba, ta, która pisała i kasowała tak wiele razy, która próbowała uciszyć serce, dziś czuje coś innego. Jakby niewidzialna siła popchnęła los na właściwy tor. Bóg działa w niewidzialnym. A kiedy działa, nic nie pozostaje takie samo. Zachowane wiadomości zyskują odwagę. Niewypowiedziane słowa znajdują głos. Cisza się porusza. Ta osoba myśli o tobie więcej niż przyznaje. W każdej chwili nieuwagi pojawia się twoje imię. Próbuje oddalić tę myśl, ale wszechświat nalega, by ją przypomnieć. Piosenka, data, zapach, znaki. Powtarzane, aż serce zrozumie. Coś jest przywracane do stanu sprzed. To nie jest tylko historia, to przepływ prawdy. To, co strach przerwał, teraz światło na nowo otwiera. Ta osoba zaczyna rozumieć, że ucieczka przed tym, co prawdziwe, nie przynosi pokoju. Tylko odkłada to, co nieuniknione. Anioły mówią, że jej umysł jest niespokojny. W ciągu dnia racjonalizuje. W nocy serce wygrywa. A gdy serce zwycięża, pragnienie szukania wzrasta. Ona czuje żal. Pragnie naprawić to, co zostało skrzywione. Bóg szepcze, jeszcze jest czas. I jej serce słyszy. Może, gdy słuchasz tych słów, coś już się dzieje. Czy czujesz inną energię? Lekką mieszankę z oczekiwaniem? To znak. Dusza zawsze czuje wcześniej niż widzi. Zgaszone wiadomości powrócą w formie odwagi. Strach ustępuje miejsca prawdzie. A to, co ta osoba czuje, przela się. Bo kiedy Bóg decyduje się objawić, nie ma zamieszania. To, co było cieniem, staje się światłem. To, co było odległością, staje się spotkaniem. Czy wierzysz, że milczenie również mówi? Anioły mówią, że tak. A twoje milczenie zostało usłyszane. Prośby szeptane wzniosły się i teraz wracają w formie gestu. Ta osoba będzie cię szukać, może z niepewnością, ale będzie. Bo miłość, gdy jest prawdziwa, znajduje odwagę. Wszechświat otwiera ten portal pojednania. Bóg nie pisze niedokończonych historii. Po prostu wstrzymuje rozdziały, aby nauczyć cierpliwości. A to, co zostało przerwane, teraz wraca do pisania, z dojrzałością i wiarą. Anioły pokazują, dwie dusze znowu się zbliżają, nie przez przypadek, ale przez przeznaczenie. Każda łza była częścią drogi. Teraz jest czas na światło, czas na nowe początki. Czy to czujesz? Ciepło w klatce piersiowej, emocję, która rośnie. To wszechświat potwierdzający. Coś ma się wydarzyć. Prawdziwa miłość nie gaśnie. Zmienia formę, aż zostanie rozpoznana. A ta osoba jest bliska rozpoznania, że pokój, którego szuka, wciąż nosi jej imię.
Milczenie. Oddychaj. Poczuj. Życie składa się z odjazdów i powrotów, ale są więzi, których nawet czas nie łamie. Są dusze, które się poszukują, nawet w ciemności. Ta historia się nie skończyła. Ona po prostu odpoczęła. A w tym odpoczynku wszechświat pracował w milczeniu. Ból, pustka, niepewność – to wszystko było częścią szlifowania. Prawdziwa miłość nie przychodzi gotowa. Rodzi się w oczekiwaniach, w cieniach, w milczeniu. Anioły stróże mówią, nic nie poszło na marne. Każda łza zasadziła nasiono i to nasiono jest gotowe zakwitnąć. Ta osoba zbliży się, nie z powodu tęsknoty, ale z miłości. I gdy to się wydarzy, zrozumiesz, dlaczego to wszystko. Bóg zaaranżował niemożliwe, by udowodnić, że los się nie rozmienia. Nawet jeśli drogi się rozdzielają, On kieruje wszystkim z boską precyzją. To, co prawdziwe, nie ginie. Może się ukrywać, może milczeć, ale pewnego dnia wraca. Wraca, ponieważ jest wołane przez serce. Nie zostałeś zapomniany. Wszechświat nigdy cię nie opuścił. Nawet gdy milczenie bolało, istniały niewidzialne ręce, które cię wspierały. Teraz weź oddech. Pozwól odejść strachowi. Otwórz serce. To, co nadchodzi, to światło. To spotkanie. To narodziny na nowo. Może miłość nie wróci taka sama. Wróci lepsza, bardziej dojrzała, bardziej prawdziwa. Ponieważ to, co przetrwa dystans, nauczyło się słuchać duszy. Anioły mówią, przygotuj serce. Czas oczekiwania dobiega końca. Czas zbiorów się zaczyna. A gdy ta wiadomość dotrze, gdy ta osoba w końcu napisze i nie skasuje, uśmiechniesz się. Nie dlatego, że wygrałeś, ale dlatego, że zaufałeś. Żaden dystans nie zasłania tego, co prawdziwe. Wszechświat na nowo ustawia serca, które się poszukują. A miłość, która wydawała się zagubiona, po prostu przekształciła się, aby wrócić silniejsza. Czy wierzysz, że los pisze drogi powrotne? Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, to dlatego, że była twoja. Wszechświat przyprowadził cię tutaj z zamysłem. A może w tej chwili anioły działają także po drugiej stronie, dotykając serca kogoś, kto myśli o tobie. Nie musisz niczego wymuszać. To, co prawdziwe, znajdzie drogę. Zaufaj. Pozwól, by miłość wydarzyła się we właściwym czasie, prowadzone przez Boga. Teraz opowiedz mi w komentarzach, które słowo z tej wiadomości najbardziej do ciebie przemawia. Może to być wiara, nadzieja, cisza, nowy początek. Słowo, które zrodzi się z serca, będzie twoim znakiem. I jeszcze jedno pytanie. Czy wierzysz, że cisza również mówi? Podziel się tym ze mną. Kiedy dzielimy się uczuciami, wszechświat rozszerza światło. Jeśli ta wiadomość miała sens, zostaw swoje lubię to i podziel się z kimś, kto tego potrzebuje. Może ta osoba czeka właśnie na te słowa.
A jeśli chcesz dalej otrzymywać takie wiadomości, zapisz się i włącz dzwoneczek. Każde nowe słowo z góry znajdzie cię jako pierwsze. Bóg przemawia do nas przez znaki, a to był jeden z nich. Anioły otaczają cię ochroną, wszechświat obdarza cię miłością, a los już zaczął się poruszać. Czas ciszy dobiega końca, czas objawienia nadchodzi. I gdy wszystko się wydarzy, przypomnisz sobie, nic nie poszło na marne. Niech twoja wiara będzie większa od strachu i niech miłość cię znajdzie, bez pośpiechu, ale z celem. Jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie, napisz w komentarzach jedno słowo: światło. W ten sposób będę wiedział, że wszechświat dzisiaj do ciebie przemówił. Do zobaczenia następnym razem, duszo światła. Niech wszechświat cię przytuli, niech anioły cię strzegą, a prawdziwa miłość znajdzie swoją drogę.